Witajcie, parę słów o O L X-ie, o obsłudze. Taka sytuacja. Wylogowano mnie z konta, z którego korzystam. Płacę za ogłoszenia. Aktualnie mam wykupiony pakiet ogłoszeń w niektórych kategoriach, nie? Mam zamówione też parę rzeczy przez, za pomocą wysyłki O L X. No i tak się stanęło, że to konto było jeszcze założone jakiś czas temu na maila, strona którego już nie istnieje. No i słuchajcie, wylogowało mnie i, i chcę, żebym potwierdził kolejną, ko-, kolejne logowanie, ale korzystając z maila. No i słuchajcie, pisałem, e, do pomocy, przy-, e, zrobiłem weryfikację i tak dalej. Bardzo ciężko im to idzie, już drugi, no w sumie to już trzeci dzień i jak na razie nic im to się nie udaje zrobić. Nie wiem, kto tam pracuje, za co dostają kasę, po co ja w ogóle płacę za te ogłoszenie i tak dalej, jak w razie W ja nie mogę, e, nic z tym zrobić, także uważajcie w takich przypadkach. Trzeba bardzo uważać na, na takie rzeczy, jak jeśli będzie trzeba coś zmienić, e, w danych konta bez dostępu do konta, to, to przerąbane, pozamiatane, także ciężka jest sprawa. Numeru telefonu nie ma, dodzwonić się nie można, a, a pisać mailowo to odpowiadają raz na dobę przykładowo. I piszą, że niby wszystko ok, odblokowane, ale to nie było konto zablokowane, to było tak, że chciała po prostu potwierdzenie, że to ja się loguję. No ale nie mogłem tego zrobić, tak jak wcześniej powiedziałem. Strona, na której był założony mail, już dawno nie istnieje. No tak się stanęło, no kurde. No. Także pozdrawiam.